A teraz kontrowersyjny pomysł na poprawę bezpieczeństwa. Drogowcy rozpoczęli dzisiaj przebudowę znanej kierowcom trasy niedaleko Koronowa. Kiedyś było to awaryjne lądowisko dla samolotów. Droga była długa i szeroka, dlatego motocykliści organizowali tam nielegalne wyścigi. Nie pomogły akcje policji, więc drogowcy trasę zwężają. Pomysł jednak nie podoba się ani władzom, ani kierowcom.
Kierowcy przejeżdżający drogą Koronowo-Mrocza przecierali dziś oczy ze zdumienia. Choć nieremontowana od prawie 40 lat, nadal jest w znakomitym stanie. Mimo to pojawił się na niej ciężki sprzęt.
Ten, kto to podpisał i to wymyślił na własny koszt, powinien to odbudować, co tutaj zniszczyli w tej chwili.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad tłumaczy, że zwężenie drogi ma pomóc w walce z drogowymi piratami. Od wielu lat spotykali się tu motocykliści, którzy urządzali nielegalne wyścigi. Sprzyjała temu szeroka jezdnia, wykorzystywana kiedyś przez wojsko jako awaryjny pas startowy dla samolotów.
Tego typu wykorzystania dróg już nie będzie, nie ma takiej potrzeby. W związku z tym, skoro wszystkie inne sposoby, a więc patrole policji, oznakowanie nie skutkowały, no to doszliśmy do wniosku, że trzeba postąpić radykalnie.
Władze Koronowa chciały jednak, by zapał fanów prędkości ostudzić znakami drogowymi i ograniczeniami prędkości. W końcu jednak burmistrz miasta, choć nie bez zastrzeżeń, musiał zaakceptować decyzję drogowców.
Trudno jest ponosić odpowiedzialność, bo teraz wszyscy poniosą użytkownicy odpowiedzialność za to, że niektórzy nierozważni korzystają w sposób nieodpowiedzialny.
Ta nieodpowiedzialność skończyła się wieloma tragediami. Na koronowskim pasie zbyt często dochodziło do wypadków, także tych śmiertelnych. W tym roku policyjne statystyki również pełne są dramatycznych zdarzeń, do których dochodzi na różnych drogach.
Od połowy marca tak liczymy, ponieważ mniej więcej tak w tym roku zaczął się sezon motocyklowy, zginęło 7 motocyklistów.
Policjanci zastrzegają jednak, że nie zawsze za wypadki z udziałem motocyklistów odpowiedzialni są oni sami. Często za kolizję winę ponoszą także użytkownicy samochodów. Funkcjonariusze apelują jednak, by motocykliści duże prędkości rozwijali nie na publicznych drogach, a zamkniętych dla ruchu torach.